Przyjrzyjmy się dzisiaj z bliska najnowszym wynikom Alphabet. Zrobimy to w formie, powiedzmy, takiej szczegółowej karty ocen dla inwestora. Sprawdzimy, jak ten technologiczny gigant poradził sobie w kluczowych obszarach i, co najważniejsze, co to wszystko oznacza na przyszłość. No dobrze, zacznijmy trochę nietypowo, bo od samego końca. Jaki jest ostateczny wynik? Otóż w zunifikowanym rankingu oceny spółek Alphabet zdobywa aż 105 na 115 możliwych punktów. To jest naprawdę, naprawdę imponująca nota. Zobaczmy więc, skąd się wzięła.
Taki wynik oczywiście przekłada się na bardzo konkretny werdykt. Wyjątkowa spółka z rekomendacją Strong Buy, czyli mocnego kupna. No i taka ocena od razu rodzi pytanie, co sprawia, że fundamenty Alphabet są postrzegane jako aż tak solidne?
I tym samym przechodzimy do pierwszej części naszej oceny fundamentów biznesowych. To właśnie one są podstawą siły i stabilności Alphabet, no i rysują obraz, no, bliski perfekcji.
A te fundamenty opierają się na trzech filarach. Mamy tu jakość zarządu, przewagę konkurencyjną, czyli tak zwaną fosę, która chroni biznes przed rywalami, no i ogólną odporność całego modelu biznesowego. Jak widać, noty są prawie idealne, co od razu pokazuje, na jak solidnym gruncie stoi ta firma.
Zarząd dostaje notę 9 na 10. Dlaczego tak wysoko? Cóż, za wieloletnią historię mądrego lokowania kapitału, co widać po wysokim zwrocie i szczerze mówiąc gigantycznych przepływach gotówkowych. Do tego dochodzi bardzo intensywny skup akcji własnych, to zawsze dobra wiadomość dla akcjonariuszy. A ten jeden mały minus? To ryzyko związane z ogromnymi, ale to ogromnymi wydatkami na infrastrukturę pod sztuczną inteligencję.
A teraz coś, co robi naprawdę ogromne wrażenie. Przewaga konkurencyjna. Fosa ekonomiczna Alphabetu została oceniona na maksymalne 10 na 10 punktów. To jest absolutny szczyt.
Co się na to składa? Po pierwsze, oczywiście absolutna dominacja we wyszukiwarce i reklamach na YouTube. Po drugie, ten potężny ekosystem, który wręcz przykleja do siebie użytkowników. Pomyślmy tylko Android, Chrome, Workspace. No i wreszcie perełka, czyli Google Cloud, rosnący o 48% rok do roku, z portfelem zamówień wartym 240 miliardów dolarów. To wszystko razem tworzy jedną z najszerszych fos ekonomicznych w całym sektorze technologicznym.
Dobrze, przejdźmy teraz do silnika, który napędza całą tą maszynę. Skupimy się na potężnych wskaźnikach finansowych, które pokazują, jak efektywnie Alphabet zamienia swoją dominację na, no cóż, na realne pieniądze. No to jak wygląda ta siła liczb w praktyce? Spójrzmy na te trzy kategorie: rentowność, wzrost i stabilność oraz przepływy pieniężne. W każdej z nich oceny są albo maksymalne, albo bardzo bliskie maksimum. To jest po prostu obraz finansowej doskonałości.
Wejdźmy w to głębiej. Rentowność 14 na 14 punktów. Pełna pula. Taki wynik stawia Alphabet w absolutnej światowej elicie, jeśli chodzi o zdolność do generowania zysków.
Co stoi za taką perfekcją? Po pierwsze, niezwykle wysokie marże. Firma zatrzymuje prawie 60% przychodów jako zysk brutto. Po drugie, zwrot z zainwestowanego kapitału, czyli ROIC, wynosi aż 33% przy koszcie tego kapitału na poziomie zaledwie 9%. Mówiąc prościej, firma zarabia ponad 3 razy więcej na każdej zainwestowanej złotówce, niż wynosi koszt jej pozyskania. To są wyniki, które zostawiają konkurencję daleko w tyle. A co ze wzrostem? No cóż, dynamika w czwartym kwartale jest po prostu imponująca. Przychody rosną o 18%, zysk na akcję o 31%, a segment Google Cloud on wręcz eksploduje, rosnąc o 48% rok do roku. To dowód, że firma nie tylko jest niesamowicie rentowna, ale też wciąż rozwija się w zawrotnym tempie.
Okej, fundamenty i finanse wyglądają znakomicie. Ale przejdźmy do ostatniej części, tej kluczowej z perspektywy każdego inwestora. Czy cena jest odpowiednia i jakie są główne ryzyka?
Przed nami ostatni zestaw kryteriów. I tu robi się ciekawie. Zadłużenie. Perfekcyjna nota 8 na 8. Ale oceny za wycenę i w kategorii bonus korekcje są już bardziej zniuansowane. I to właśnie tutaj pojawiają się pewne kompromisy. Kwestia długu jest, szczerze mówiąc, bardzo prosta. Ocena 8 na 8. Dlaczego? Bo bilans firmy jest określany jako superkonserwatywny. Mają prawie 127 miliardów dolarów w gotówce przy zaledwie 46,5 miliarda długu. To jest po prostu finansowa forteca.
No a co z wyceną? Tu ocena 11 na 15 punktów sugeruje, że to nie jest jakaś tania okazja, ta wysoka jakość jest już wliczona w cenę. Z drugiej strony wskaźnik PEG, który zestawia cenę ze wzrostem zysków, jest na całkiem uczciwym poziomie. Więc krótko mówiąc, tanio nie jest, ale cena wydaje się być adekwatna do tej najwyższej jakości i potencjału.
A ta ostatnia kategoria, bonusy i korekcje? Ocena 5 na 8 wynika z pewnego balansu. Po stronie plusów mamy gigantyczne skupy akcji i to, że zarząd sam ma udziały w firmie, ale po stronie minusów te ogromne wydatki na AI, które w 2025 roku mają przekroczyć 91 miliardów dolarów. Do tego rosnąca presja regulacyjna i antymonopolowa w USA i Europie. I to są bardzo realne ryzyka. Spróbujmy więc to wszystko podsumować i spojrzeć w przyszłość. Co dalej z Alphabet? Jaki jest strategiczny kierunek, w którym zmierza firma?
Jaki jest więc ostateczny wniosek? Dla kogoś, kto myśli długoterminowo, w perspektywie 5, może 10 lat, Alphabet wydaje się kandydatem na kluczową pozycję w portfelu. Przyszły wzrost ma być napędzany przez sztuczną inteligencję, chmurę i subskrypcje. I chociaż krótkoterminowo można spodziewać się wahań kursu, głównie przez te wysokie wydatki i regulacje, to fundamentalna siła firmy zdaje się to wszystko równoważyć.
I na koniec zostajemy z tym jednym, ale za to kluczowym pytaniem. Czy te absolutnie gigantyczne wydatki na sztuczną inteligencję to ruch, który zacementuje dominację Alphabet na następną dekadę? Czy może wręcz przeciwnie, stanie się największym obciążeniem i ryzykiem w historii firmy? Cóż, na tę odpowiedź przyjdzie nam jeszcze poczekać.